Wjeżdża pociąg Intercity Daszyński ze stacji Bia-, y, jakaś tam miejscowość do Białegostoku. Skrzypie. O kurde. Widzowie. E P zero osiem zero dwanaście! Widzowie, świnka! Świnka w Tłuszczu! Na Intercity! Oła! Widzowie! Świnka na Intercity! Yy, Daszyński! Yo! Nie wierzę, widzowie, że ja złapałem świnkę. W sensie może nie rarytas. Ale co jest? Że świnka na Intercity Daszyński. Że on był opóźniony tylko sześć minut. Nie rozumiem. Jest rozruch elektrowozu E P zero osiem zero dwanaście. Dziękuję bardzo za R P jeden. Będę miał bardzo miłe wspomnienia. Ale rozruch! Łapanie. Ale nie wierzę i co jest? Wagon klasy pierwszej na samym początku składu i wagon klasy drugiej na końcu składu są niestety odwołane. Nie wiem dlaczego w dniu dzisiejszym. A nie. Nie jest odwołany, ale skam. Ale dobra, wali się wagony. E P zero osiem zero dwanaście. Ja widzowie nie dowierzę. O, jeszcze flirt. Tutaj ze stacji Warszawa Wileńska do stacji Tłuszcz, którym przyjechałem z Wołomina. Yy... No widzowie, tak, bo ja ogólnie byłem yy, u brata ciotecznego na nocowaniu, yy, co nie? Przyjechałem do Tłuszcza, bo byłem dwa, na dwa dni. Dzisiaj była impreza, przyjechałem yy, do Tłuszcza. A tu kurde, Intercity Daszyński z E P zero osiem zero dwanaście. Ja widzowie nie dowierzam. E P zero osiem w Tłuszczu. E P zero osiem. O, ale R P jeden jeszcze w oddali. E P zero osiem w Tłuszczu to była gdzieś trzy lata temu, widziałem świnkę. Więc dwa razy tacy już w Tłuszczu widziałem, jeżeli chodzi o E P zero osiem. Serio widzowie, nie dowierzam, <laughs> nie dowierzam moim oczom. No E P zero osiem zero dwanaście to jest taki, taki rzadki, yy, taka rzadka lokomotywa. Dobra widzowie, ja was żegnam serdecznie. Jutro może coś nagram, więc się pa.